Ej, Kinga, zobacz.
Kubik, jest sprawa. Dość już mam tej klątwy Morgana. Musicie coś z tym zrobić. Liczę na was. Nie tylko ja, ale i kibice. No, pozdrawiam. Generał.
Myślisz o tym, co ja?
Czas odczynić klątwę.
Chodź tu, Morgan. Nic ci nie zrobimy.
Nie będzie bolało. Pradawnym zwyczajem odczyniam klątwę jajem. I rzucam sól przez lewe ramię. To jest czas, to jest pora. Polska scena wstaje z kolan. Mirage Nuke, Inferno Dust, klacza ugra Wiktor Tas. To jest czas, to jest pora. Polska scena wstaje z kolan. Mirage Nuke, Inferno Dust, klacza ugra Wiktor Tas.
Włosy szpera. Pazur Pechera. Podkładka Inocenta. Kluczyki Taza.
Kinga? Kubik? <laughs> Ale co wy mu robicie?
Nic.
A, klątwa. Ale spokojnie. ESL Mistrzostwa Polski na pewno wygra polska drużyna. A poza tym uważam, że żadnej klątwy nie ma. <laughs>